Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch, czytając pierwsze litery cud. I na tym cudzie dziś są trzy cuda. Jest z nami Kasia King, którą znacie. Witam Cię, Kasiu.
Witam Cię.
I witam Cię, Milly. I Milly jest u nas pierwszy raz, tym witam Cię szczególnie.
Witam, witam serdecznie. <laughs>
Proszę Państwa, dziś y, przyszły te cudowne kobiety z bardzo ważnym tematem A D H D, agresję u dzieci i młodzieży i jeszcze inne e, cudowne rzeczy się dowiemy. A więc Kasiu, zapraszam Ciebie e, do przedstawienia Milly.
O, witam Cię, Zosia.
Proszę.
Więc ja się bardzo cieszę, bo ja zaprosiłam dzisiaj Milly. Ja się znam z Milly tutaj w Australii i mamy taką bardzo fajną rzecz do przekazania odnośnie Milly dziecka, jak, jak działa nasz olej, jak działa nasz Zinobiotyk i Viva. I ja myślałam, że właśnie będzie najlepiej, jak Milly o tym sama opowie, a nie ja będę znowu opowiadać o kimś tam, co wiem, co widziałam, co słyszałam. Także mam nadzieję tylko, że Milly dzisiaj nie będzie płakać, bo przeważnie jak ona mówi na ten temat, to, to płaczę, więc mam tylko nadzieję, że nie będzie płakać. Także witam Cię, Milly, bardzo serdecznie, bardzo Ci dziękuję, że przyszłaś.
Cześć, Kasiu.
Biegła po pracy szybko, żeby tutaj z nami być. Opowiedz, jak to się stało z Taylorem.
No witam Was serdecznie, dziękuję za zaproszenie. Um, tak, no z moim Taylorkiem to zupełnie tak Kasia się w moim życiu pojawiła prawie pięć miesięcy temu chyba. To jest bardzo taka, e, jak to się mówi, e, nieplanowane spotkanie praktycznie, bo byłyśmy w tym samym miejscu na takim beauty party i po raz pierwszy właśnie usłyszałam o, o olejach Zinzino i o, o produktach.
Cud.
Nie mamy ich za dużo w Australii, ale to, co ja potrzebuję, to praktycznie jest tylko olej i Zinobiotyk. I na początku nie wiedziałam właśnie, czy mogę też to małemu mojemu podawać, on ma dziewięć lat, e, czy mogę mu test zrobić, no ale Kasia mi wytłumaczyła, że oczywiście to są dla wszystkich, to nie ma znaczenia wiek. Także oczywiście kupiłam pakiet, e, zaraz zrobiliśmy testy. Małemu wyszło sześć przecinek jeden do jednego pierwszy test. Czekamy teraz na drugi do porównania, zobaczymy, jak to jest, ale co normalnie było, on ma, ma A D H D i praktycznie od czterech lat musi być na e, lekarstwach, bo jak nie jest, to jest bardzo taki pobudzony, wszystko się dla niego e, dzieje bardzo szybko i on po prostu sam nie umie się uspokoić. E, parę razy próbowałam, bo pediatra mnie prosił, żebym spróbowała nie dać mu tego lekarstwa. On musi być przez siedem dni w tygodniu praktycznie był na nim. No więc niedawno, praktycznie pół roku temu spróbowałam.
No i się nie dało. On po prostu tyle miał energii, tak wariował, nie mógł się uspokoić. Ja mówię do mojego męża, jejku, koniec, na tabletki i no nie możemy, no musimy tak żyć. Na razie, aż może z tego wyrośnie, no nie wiemy, nie? No ale dwa tygodnie później, dosłownie po tym, napotkałam Kasię i ja mówię, no dobrze, no to spróbujemy, jak to działa na ludzi właśnie z różnymi problemami, no to czemu nie? Może akurat pomoże jemu. Dosłownie trzy tygodnie pił olej. Ja mu zapomniałam dać tabletkę do szkoły, to był środek tygodnia, w środę o godzinie ósmej wieczorem. Ja się zorientowałam, że ja mu tabletki nie dałam do szkoły. Ale to byłam w szoku, bo on był taki spokojny i tak się na niego popatrzyłam, mówię, czy wszystko jest okej? On mówi, tak mama. Ja mówię, ty taki niepobudzony dzisiaj jesteś, tak wszystko jest, wiesz, takie, takie spokojne. On mówi, no dobrze się czuję. Ja mówię, ale ja ci tabletki zapomniałam dać. On mówi, o, o. Ja mówię, no, o, o. <laughs> To jego o, o to było, był tak szczęśliwy, że właściwie mógł funkcjonować przez jeden dzień bez tabletki i być takim spokojnym. No i później co się stało? Parę dni później, e, weekend nadszedł, sobota, niedziela, akurat miałam takie wypady, musieliśmy z rana wyjść z domu. Męża akurat nie było, to malutki ze mną chodził wszędzie praktycznie. No i też zorientowałam się, mówię, kurczę, nie dałam ci ani w sobotę, ani w niedzielę tabletki, ale patrząc na niego, on był okej. Nie był ani pobudzony, ani nie taki szalony, normalny, więc w ogóle to wcześniej zapomniałam wam powiedzieć, że po tym pierwszym razie to do Kasi zadzwoniłam i nawet nie mogłam mówić, bo płakałam, bo byłam taka szczęśliwa, mówię, kurczę, może faktycznie w setkę coś strzeliłam, nie? Mówię, lotto wygrałam praktycznie, <laughs> bo, bo możliwe, że to jest początek właśnie tego, co teraz się dzieje. No i tak zaczęłam i, i zaczęłam później mu w sobotę, niedzielę nie dawać tabletek, tak to trwało przez pa-, prawie dwa miesiące. No i później stwierdziłam, mówię, może w środku tygodnia spróbuję środę, że mu nie będę dawała. No i to tak było przez, e, następny miesiąc zrobiliśmy, no i teraz już jesteśmy praktycznie, e, ciutkę ponad cztery miesiące bierzemy. No, no jakoś tak, no. I on praktycznie cztery dni w tygodniu już nie jest na lekarstwach. Czyli teraz mam wtorek, czwartek, sobota, niedziela bez tabletek, inne trzy dni z tabletkami, ale no będziemy nad tym pracować, żeby powoli, powoli następny dzień odciąć. Um, za miesiąc idziemy z pediatrą się znowu już zobaczyć, więc będę już miała wtedy wyniki przed i po, ten pierwszy i drugi test. To zdecydowanie to wezmę ze sobą, wezmę olej, muszę pokazać, jak fantastycznie ten produkt zadziałał na niego. A do tego z rana on też pije, właśnie pijemy sobie, e, Zinobiotic probiotyk, także jedną taką scoop bierzemy i, i pijemy to. No, aha, a na w te dni, które on praktycznie nie bierze tabletek, to Kasia mi um, powiedziała, żebym spróbowała Vivy. No oczywiście Vivy w Australii nie ma, więc za telefon do mamy <laughs> mówię, musisz mi przysłać to szybciutko. E, no więc oczywiście przysłała mi, wypróbowałyśmy i w te dni, które praktycznie on tabletek nie bierze, to ja mu daję dwie tabletki Vivy z rana i cały dzień on naprawdę funkcjonuje niesamowicie. Jest, to dla mnie to jest takie, taki złoty olej praktycznie. <laughs>
Ale też, e, chciałam, e, powiedzieć, że macie w Australii to szczęście, że macie normalnych lekarzy. Bo w Polsce bardzo wątpię, żebyś mogła iść z tym testem do lekarza i z tym olejem, żeby on, no i to jest, ja nie wiem, jeden na ile, by powiedział tak, okej, przecież to jest proste, to jest, y, to są omega trzy, które, mm, y, gaszą stany zapalne i lekarz to wie. No ale on nie ma z tego korzyści, więc u nas akurat jeszcze to tak nie funkcjonuje, to wielkie szczęście.
No dokładnie. Jeszcze powoli.
A, e, mu-, wspomniałaś coś o twojej mamie, ona mieszka w Polsce, rozumiem, tak?
No. Mama mieszka w Polsce, tak, tak. Rodzice są w Polsce, ja tutaj no, od dwudziestu pięciu lat jestem, także mówiłam do Kasi wcześniej, mówię, mam nadzieję, że nie będę wtrącać angielskich słów, bo, bo mówiąc cały czas po angielsku, to zdarza mi się, że brakuje mi słów po polsku, ale chyba jest okej. Mama miała bardzo em, reumatyzm w rękach, taki, że praktycznie mogła rękę tak tylko otworzyć, prawda?
Mm.
Te ręce to tak, tak były i malutkie paluszki już prawie, że zaczęły się wykręcać też, no nie? Bardzo ją to bolało, mówi, że no, jak miała spać, to czasami musiała brać jakieś tabletki, coś masować.
Mhm.
Cały czas siedziała, praktycznie masowała te swoje ręce, to, bo to ból był, z rana ją, z rana ją to wcześniej budziło, no nie? Więc ja mówię, mamo, to też musisz to spróbować, no to musisz zobaczyć. Praktycznie u niej to dosyć szybko, bo tak po miesiącu ona już zauważyła, że ta opuchlizna taka, co jest na, na palcach, zaczęła schodzić. Mówi, już czuję, że one już mnie tak bo-, nie bolą. No mama zaczęła, y, tak jakoś niedługo, zaraz po nas, to też będzie jakoś koło czterech miesięcy już teraz.
Mhm.
I ostatnio z, z nią rozmawiałam i ona do mnie mówi tak, zobacz, już mogę tak ręce otworzyć i dosłownie może je otworzyć prosto.
Niesamowite.
Mówi, że ból praktycznie zszedł i jeszcze tak troszeczkę czuję w prawej ręce, bo tam był silniejszy ból na, na samym początku, Ale no po prostu ona jest zachwycona. Ona mówi: jejku, jak to zmieniło teraz moje funkcjonowanie, moje życie, bo, bo faktycznie no, no nie jest już w bólu, no nie, nie musi siedzieć. Czasami się łapie, że siedzi i masuje, masuje sobie znowu ręce. Mówię tak, ale ja nie muszę tego robić, bo już mnie nie boli. <laughs> Także no, no ja mam fantastycznie, tak, fantastycznie, dla, że, mog-, że mogłam pom-, pomóc, wiesz, i rodzicom, i, i mojemu synowi.
Czyli
No i mam parę koleżanek też, które no miały różnego rodzaju tam boleści, gdzie wiem, tam w ramionach, sz-, y, r-, ramię, nogi i tak dalej, też miały troszeczkę opuchlizny z tego względu. E, no i to też im właśnie pomaga i, i mówią, że no, w ciągu dwóch, trzech miesięcy naprawdę widać dużą różnicę, nie? Mhm.
Mhm, mhm. A my jeszcze w Australii jesteśmy takie szczęśliwe, wy to w Polsce macie, ale my jutro chyba będziemy mieć kolagen w Australii. I właśnie miałyśmy taki fajny wykład od takiego lekarza na temat kolagenu.
A.
Dużo uczyłyśmy się, bo ja na przykład nie wiedziałam, że może być kolagen tylko na kosmetologię, tylko, albo tylko na kości, albo oba, że są duże różnice. No i że nasze kości składają się do trzydziestu procent z kolagenu. Ja na przykład tego nie wiedziałam, dowiedziałam się dopiero wtedy. No i to na pewno też jak dołożymy, to, to nam pomoże. Ale jak Milly powiedziała, jak ona do mnie zadzwoniła właśnie i płakała, ja sobie myślę, Matko Boska, czemu ona tak ryczy i ryczy i ryczy, co się stało, nie?
<laughs>
I tak sobie myślę, no przecież na pewno nie zaszkodziłam temu dziecku, nie działa to, w ogóle nie koliduje z żadnymi lekami, z niczym, to wszystko jej powiedziałam, no ale, ale żeśmy się w końcu dogadały, także, także super.
A. A.
No i my mamy z Milly tak dużo przykładów, tak jak mamy meetingi co, co tydzień z różnymi ludźmi, to na przykład ostatnio było poświęcone dużo zwierzętom, no bo w Australii bardzo dużo ludzi ma psy i konie, no i dają to rzeczywiście, dużo o tym mówimy, nawet mamy specjalne przecież, ile dawać psom, ile dawać koniom na, na kilogram masy ciała.
Mhm.
I, i śmiać nam się chciało, bo ktoś powiedział, że pies ma A D H D, to było? Że pies ma A D H D, ktoś, ktoś mówił i no i że dają psu olej i zinobiotyk.
Mhm.
Także fajnie. Ale w Australii mamy fajnie, bo bardzo dużo naturopatów, jak się powie, Milly, nutritionist, takich, no wszystkich, co się zajmują od diet.
Aha, e, e, die dietetyk kliniczny.
No właśnie, tak, tak, nie?
Diety, tak, dietetycy, te ludzie, co się zajmują ziołami,
Aha.
Mhm.
wszyscy, co zajmują się chiropraktor, fizjoterapeuci, dużo u nas się zaczyna o tym mówić, ale wszędzie na świecie się mówi o omega trzy, także to jest fajnie.
Mhm. Mhm.
A czy to Australia, czy to Polska, czy inny kraj, to wszędzie znajdziemy lekarza i lekarza, człowieka i człowieka. Jeden idzie trochę od serca, drugi idzie bardziej od zasad, no różnie jest.
Mhm.
Wszędzie są ludzie i ludzie, także to myślę, że to nie ma znaczenia granica, tylko na kogo się trafi.
Mm, no.
Tak, tak, ale zo-, e, zobaczcie, jak u was jest, e, naprawdę mało produktów i można było. Ty uwolniłaś się od rakowiaka, e, tutaj Milly mówi o takich przykładach, rozumiem, że to był artretyzm u mamy. To ludzie bardzo cierpią na to.
Tak, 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 tak.
E, e, a, tak, to, to jest, są bardzo, s-, ludzie skarżą się.
Mhm.
No ja zasponsorowałam nie tak dawno w U S A, w Pensylwanii i jest kobieta w Portugalii. Jak popatrzyłam na te produkty, to jest więcej niż w Polsce. Oni mają całe aż do tak, aż do dołu i te, e, te takie różne te, mm, na, e, e, wellness, nie? E, też te, te proszki na energię, na to, na to.
Mhm.
Matko jedyna, tak, bardzo dużo.
Wow.
Te, tak, tak.
<chuckles>
Czyli w, y,
My w Australii mamy bardzo mało, więc dla nas wszystko jest atrakcją.
e, ale, ale ma, już dostaniecie kolagen. Ja kolagen używam. Ja kolagen używam od początku, jak weszłam, y, bo wiem, jak ważny jest on na mózg, na oczy właśnie, nie tylko na kości.
Mhm.
Wszędzie jest w, w całym ciele.
Mhm.
Fajnie. I ja, co byś mi chciała, Milly, taką iskrę przekazać, bo bardzo dużo to jest, y, no nie tylko w Australii podejrzewam, tych dzieci, młodzieży z A D H D, którym, y, szpikują Ritalin, nie wiem co tam u was, ym, i, i, no, i, i, i krzywdzą moim zdaniem w dużej mierze te dzieci, bo od razu y, nie mają świadomości, że można pomóc inaczej, nie?
Mhm. Mhm.
Więc, e, ty na pewno też no poszłaś, to jest logiczne, do lekarza, no bo gdzie się pójdzie, ale okazuje się, że u was można iść do lekarza i normalny lekarz ci powie, że, że, żebyś przyszła, pokazała i tak dalej, nie?
Tak. Mhm.
I z pewnością ciebie nie, nie odeślę, nie wyśmieje albo, y, za głowę się, co pani robi? Bo tak się dzieje w Polsce, ja takie przypadki słyszę.
Mm. Mm.
Co byś powiedziała tym kobietom, które no, mają takie dzieci, które one są wszędzie, trzeba mieć dookoła głowę, nie? Tak jak mówisz o tych mm, zwierzętach, że mają A D H D, no to też są wszędzie, nie?
Mhm.
Więc i, co byś przekazała takim, e, matkom, dla których to, no sama wiesz, że jest to trochę trudne mieć takie dziecko.
Jest to trudne, ale, ale trzeba spróbować, bo po prostu, e, nie jest fajnie, znaczy to jest tabletki takie, które lekarz daje, to jest taki quick fix, żeby szybko, żeby coś zrobić, ale na dłuższą metę to wcale nie jest takie dobre dla dzieci, bo moje dziecko na przykład mało jadło, to mu, ym, apetyt mu tak zahamowało, że on praktycznie jemu się nie chciało jeść, ja wciskałam w niego jedzenie.
Mhm.
Jak tylko zeszliśmy z tych tabletek, on: mama, jestem głodny, mama, jestem głodny. Nagle waga mu podskoczyła, więc wyrósł trochę. Także to jest, To jest dużo takich składników, że ludzie nie myślą czasami, jak to wpływa, bo tak, o, bo jest dobre, jest na tym, to jest ciche, nie? Czasami mój mąż też mówi, na początku też się trochę tak bał i tak nie był sto procent przekonany do tego, mówi, o, może trzeba będzie na te tabletki wrócić. Ja mówię, nie, daj mu czas, bo on, on potrzebuje tego czasu, on potrzebuje, żeby organizm się przestroił do tego, on będzie sam mógł sobie wyregulować to. Także ja bym każdą mamę, która myśli, czy jest coś innego poza tabletkami i można to w naturalny sposób wyprowadzić dziecko, spróbujcie, bo naprawdę nie pożałujecie, a, a dla dziecka to będzie bardzo, bardzo, ym, takie cenne też, bo, bo jego rozwój będzie lepszy. Ten, my, m, ja na naszych testach widziałam, że on w wieku dziewięciu lat już ma sześć do jednego. Ja miałam siedem przecinek trzy w moim wieku po czterdziestce. Ja mówię, jak on będzie po czterdziestce, to ileż on, jaką on będzie miał tą inflamację później, prawda? Ja mówię, teraz jest jeszcze niska, to można to zaatakować, ale patrząc się na, na omegę trzy, którą mieliśmy, no to cienko było, naprawdę cienko. Także nie jemy tego, y, dobrego jedzenia aż tyle. I ja nie wiem czasami, czy też to dobre jedzenie to jest takie dobre, prawda? No bo, no bo skąd to się bierze? Jest nas dużo na tej planecie, <laughs> więc, um, kto wie, no nie?
Dużo za dużo.
<laughs> No, trochę za dużo może. No, ale to wiemy, że jest, y, no to jest czyste, to ma, to ma ten Informed Sports Tick, nie wiem, jak to się po polsku mówi, to chyba tak samo jest, ale sportowcy to używają.
Znaczek sport, że olimpijczycy używają, tak.
Więc olimpijczycy, sportowcy, prawda, to oni muszą mieć to wszystko przetestowane do stu procent, prawda?
Tak.
Oni nie mogą sobie pozwolić na to, żeby to w jakiś sposób było, y, zaśmiecone, żeby coś miało takiego niedobrego w sobie, prawda?
Nieczyste. Mhm.
E, no więc no dla mnie to było no niesamowite przeżycie. Jak, jak ja widzę, jak ja mu mogę nie podawać tych tabletek, to mi się po prostu aż serce mało mi nie wyskoczy z klaty. Jestem taka szczęśliwa. <laughs>
No tak, bo to natura robi, dziecko w naturalny sposób rośnie i się rozwija, nie? I z pewnością z-, wyjdzie z tych tabletek, to tylko kwestia czasu.
Mm. Mm.
Czy Kasia
No i
Tak, tak.
chciała...
jeszcze warto dodać też, Milly, że dużo ludzi my, myli, ja myślę, w dzisiejszych czasach rzeczywiście A D H D, bo dziecko dzisiaj jest niegrzeczne z A D H D. To tak samo jak mylimy, mylimy dzisiaj depresję, nie? Że a jestem leniwa, to łatwo jest powiedzieć, mam depresję. Także ja myślę, warto też zaznaczyć, że Milly dziecko miało rzeczywiście A D H D, a nie, że tylko trochę było niegrzeczne i rodzice już mówią, a on jest taki, bo ma A D H D.
No.
Także to też warto rozróżnić, bo dzisiaj nie rozróżniamy czasami y, diagnozy, a co jest łatwo powiedzieć, bo, bo jest łatwiej coś usprawiedliwić, nie?
No. Mhm.
Mhm.
Także mały rzeczywiście był, mhm, miał mocne A D H D, także fajnie.
My... Myśl...
Mhm.
Myślę, Kasiu, że zrobimy kiedyś nagranie o A D H D, bo z tego co wiem, to ty w Australii jeździsz i, e, m-, mówisz, e, robisz takie pogadanki, wykłady, czy jak to nazwać, właśnie o A D H D, bo to jest problem dziś ogólnoświatowy moim zdaniem. Jest to spowodowane różnymi czynnikami, tak, tak jak powiedziałaś, depresja, e, to na wszystko jest depresja, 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 no i A D H D zganianie, a trzeba to rozróżnić i w rozmowie kolejnej chciałabym, żebyśmy o tym powiedziały.
Olbrzymi problem. Mhm.
Wiem, że u was jest inny czas, mu-, musicie robić obiad, <laughs> więc ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Cieszę się, Milly, że mogą gościć ciebie, y, u mnie na kanale, no i, i że są dwie kobiety z Australii. Mam to szczęście, że prawdopodobnie nie byłaś w, na, w Polsce na kanale u nikogo, prawda? Jesteś pierwsza.
No nie, jeszcze nie.
No właśnie, Kasia też. Także ja mam to szczęście, że mogę was pokazać Polsce, jak to jest. Tu Kasia z Rakowiaka, tu, tu mówisz A D H D, mama, y, ten, y, artretyzm, to jest bardzo ważne, bo wielu ludzi też to ma.
Reumatyzmem, tak. Mhm.
Także dziękuję za dzisiejsze spotkanie, za wasze doświadczenia i za twoją radość, Milly, że no ja się nie dziwię tej radości, bo tyle dobrego.
Dziękuję. <laughs>
I do następnego razu być może, y, zakomunikujesz za jakiś czas znowu naszym widzom, co się dzieje z swoim synem. Dziękuję wam za przybycie i Państwu pozdrawiam, Państwu
Zdecydowanie. Dziękuję ślicznie. Pozdrawiam.
Dziękujemy.
dziękuję za uwagę. Do następnego razu.
<chuckles>